Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku krótka wizyta w Kingslandzie z K V K dziewięćdziesiąt trzy kontra trzysta sześćdziesiąt pięć. Ja jestem Snow i dzisiaj zobaczymy sobie Kingsland z K V K, które streamowałem. Streamowałem tutaj walkę o krąg życia, który teraz już nie jest taki ważny, ale został cały czas w posiadaniu Królestwa dziewięćdziesiąt trzy, także fajnie, znaczy fajnie, super dla nich, tak? No dla trzysta sześćdziesiąt pięć nie aż tak fajnie. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o Kingsland, na razie wygląda to w ten sposób i jeśli tutaj nie widzicie jeszcze zbyt dużo, to od razu mówię, niebieski kolor to jest Królestwo dziewięćdziesiąt trzy, natomiast czerwone niestety są podzielone, więc je możemy jakoś tak oddzielić kolorami. Tak czy inaczej widzicie, że tutaj po prawej stronie tego Kingslandu mamy dosyć wyrównaną sytuację, może trochę jednak na korzyść J S T, które ma, y, kolor czerwony, tak, trzysta sześćdziesiąt pięć, tutaj jednak bardziej spycha to Królestwo dziewięćdziesiąt trzy. Na ten moment tutaj trwają walki, które są, powiedziałbym, dosyć wyrównane. Nawet widzimy, że dziewięćdziesiąt trzy teraz tutaj pali flagi i ma przewagę, ale to jest zrozumiałe. Yy, Wydaje mi się, że gdzieś tam jeszcze chyba cały czas jest downtime. Tak czy inaczej, w ogóle wydaje mi się, że dziewięćdziesiąt trzy yy, w tych pojedynkach jeden na jeden z trzysta sześćdziesiąt pięć wygląda bardzo dobrze. Nie chcę mówić, czy na pewno lepiej od trzysta sześćdziesiąt pięć. Nie, nie znam całego tego K V K i historii, kto tam gdzie z kim musiał walczyć. Natomiast to, o czym jestem przekonany, to że sojusznicy dziewięćdziesiąt trzy są o wiele słabsi niż sojusznicy trzysta sześćdziesiąt pięć i tutaj to bardzo widać po tym, co się dzieje po lewej stronie. Bo zobaczcie, po lewej stronie nie zobaczycie tutaj w ogóle praktycznie trzysta sześćdziesiąt pięć, bo oni tutaj po prostu nie muszą wchodzić. Mają silnych sojuszników, którzy wygrywają i sobie spokojnie tutaj radzą, bo tutaj i ten fioletowy kolor, i ten czerwony, który tutaj zobaczycie jeszcze tą flagę, oni tutaj palą, y, kolejną, tak, więc to są wszystko sojusznicy, którzy od lewej strony praktycznie odcięli, y, sojuszników dziewięćdziesiąt trzy od Ziguratu. No i ci sojusznicy widzimy, że mają tutaj te forty, że weszli tutaj, e, do tego Kingsland, natomiast no nie mają na ten moment ani jednej stycznej flagi, no w zasadzie mają tą jedną, która się pali i zaraz się wypali pewnie. I widzimy, jak olbrzymia tutaj jest różnica, e, pomiędzy tymi królestwami. Tutaj próbują się teraz mobilizować, natomiast te na przykład tutaj właśnie A osiemset osiemnaście tutaj ma olbrzymią przewagę i Wydaje mi się, że w każdym momencie po prostu tutaj ich zniszczą. Nie chcę tutaj ani wrzucać na jedno, ani na drugie królestwo, bo naprawdę w tym K V K myślę, że wszyscy albo prawie wszyscy dzielnie walczyli, no ale tak to jest, ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać i wychodzi mi na to, że ci sojusznicy właśnie trzysta sześćdziesiąt pięć po lewej stronie są dużo mocniejsi. To już było widać po poprzedniej strefie, gdzie dziewięćdziesiąt trzy musiało tutaj walczyć właśnie w zasadzie w pojedynkę kontra te królestwa po lewej stronie, a pod, dodatkowo mieli jeszcze J S T po drugiej stronie. Także dziewięćdziesiąt trzy moim zdaniem pokazuje tutaj dużo jakości. Zresztą widzimy, że po lewej stronie Kingsland yy, też dziewięćdziesiąt trzy tutaj trzyma flagi, bo ten niebieski kolor to też jest królestwo dziewięćdziesiąt trzy i oni mają styczne flagi, widzicie tutaj, tak, ta się paliła, ale musieli odpuścić na chwilę, natomiast ich tutaj nikt nie dotyka, ich tutaj nikt nie pali. No i widzimy, że dziewięćdziesiąt trzy też tutaj ma wojsko i też tutaj walczy po tej stronie, także nie może się skoncentrować w całości na prawej, tak jakby to było idealnie, że właśnie oni po prawej stronie tutaj walczą tylko i wyłącznie między sobą i wtedy mamy taki pojedynek właśnie jeden na jednego. Nie, tutaj muszą pomagać też po lewej, no ale jak widzimy, mimo to, że pomagają, to i tak jeszcze te królestwa, które są sojusznikami trzysta sześćdziesiąt pięć, po prostu wygrywają. Nie wiem, jak to było zrobione, tak czy inaczej, no są ci sojusznicy moim zdaniem o wiele lepsi, o wiele więcej jakości. No jeżeli oni byli w stanie się przeciwstawić sile dziewięćdziesiąt trzy, które naprawdę czasem mobilizowało tutaj bardzo dużo wojska, to świadczy też o ich dużej jakości. I no właśnie, no i jak się rozstrzygnie ten Kingsland, to jeszcze nie wiemy, bo dopóki y, ostatnia flaga jest, to, to nie wiadomo, nie wiadomo jak wydrejnowane są te sojusze i te królestwa, kto jeszcze może walczyć, kto już ma totalnie dość, ale wiecie, jeżeli mamy przewagę, to łatwiej nam jest y, trochę więcej dać z siebie, widząc, że mamy przewagę, widząc, że to już jest taki moment, gdzie tego trze- przeciwnika trzeba dobić. A podejrzewam, że chociażby te królestwa pozostałe, yy, sojusznice dziewięćdziesiąt trzy, to są już trochę tak, oni wyglądają do dobicia, tak? Oni tu nawet nie tworzą za dużo, zobaczcie, tych yy, flag, bo mogliby ich zrobić więcej, żeby chociaż się, nie wiem, teleportować większą ilością graczy. Ciężko mi tutaj jakoś to specjalnie określić, ale nie wyglądają na specjalnie zmobilizowanych, szczerze powiedziawszy. Więc podejrzewam, że będzie to na korzyść trzysta sześćdziesiąt pięć i ich sojuszników. No i wtedy oczywiście gratulacje dla nich, bo ten, tę walkę wygrali.
Natomiast myślę, że na pewno z podniesioną głową z tego K V K wyjdzie, wyjdzie Królestwo dziewięćdziesiąt trzy, które naprawdę zrobiło świetne akcje. Polecam tutaj ta walka o ten krąg i na moim streamie, i na y, w ogóle y, później jeszcze mam parę filmików, jak właśnie odzyskiwali ten krąg, jak tracili ten krąg, jak go finalnie później y, wzięli już. Y, Także to było naprawdę bardzo fajne walki. dziewięćdziesiąt trzy pokazało tutaj mnóstwo jakości, walcząc po lewej, po prawej stronie. Będę na pewno bardzo ciekawy, jeśli chodzi o statystyki, jeśli chodzi o kill pointsy, jeśli chodzi o deady. Y, Kto tutaj naprawdę dał najwięcej z siebie i kto pokazał najwięcej jakości w tej, w tym K V K, moim zdaniem wyjdzie tak naprawdę po liczbach, a niekoniecznie po tym, kto weźmie tutaj na koniec ten Orlean. E, Chociaż em, no, na ten moment wygląda to, że najprawdopodobniej będzie to Królestwo trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak czy inaczej uważam, że to było naprawdę bardzo fajne K V K, takie, które dowiozło, czyli to jest tej K V K, gdzie były dwa silne królestwa Imperium i gdzie one naprawdę walczyły ze sobą, gdzie ta walka trwała bardzo długo, e, gdzie pokazali mnóstwo ciekawych rzeczy z jednej i z drugiej strony, mobilizację. E, Tutaj dziewięćdziesiąt trzy przede wszystkim, jeśli chodzi o tę walkę na dwa fronty, więc myślę, że dziewięćdziesiąt trzy, nawet jeśli to K V K przegra, to naprawdę mogą być zadowoleni z siebie i będzie też takie wrażenie wśród w ogóle graczy Rise of Kingdoms, takich jak ja, którzy obserwują e, to K V K, że dziewięćdziesiąt trzy wcale tutaj nie traci, tylko, yy, tylko pokazuje, że naprawdę oni są bardzo silni, że są w stanie, myślę, w takiej walce jeden na jeden na pewno walczyć równorzędnie, a może i nawet jeden na jeden wygraliby z trzysta sześćdziesiąt pięć, bo chociażby ten krąg życia pokazał, że są w stanie w takiej walce właśnie jeden na jeden y, się obronić. Chociaż ich sojusznicy też im tam pomagali, więc no ciężko, ciężko tutaj określić. Zawsze w K V K mamy tych sojuszników, nie da się ich wykreślić z K V K, nie da się ich jakby wyłączyć z tego ogólnego rozwiązania, kto gdzie musi walczyć. E, Także, także nie jest to aż takie, wiecie, nie jest to takie łatwe, żeby stwierdzić, kto tutaj na pewno e, był, był lepszy, kto zrobił więcej. Myślę, że po, jeśli będę miał jakieś kill pointsy, e, czy statystyki, to na pewno będę chciał się z wami podzielić i pokazać tutaj, jak to koniec końców wyjdzie. Kingsland jeszcze się nie zamyka. Może jeżeli <laughs> jeszcze będzie tu jakaś walka, to na jakimś streamie pokażę, co się tutaj dzieje. No i cóż, e, powoli to K V K tak czy inaczej przejdzie e, do historii. No ale nie ma się co martwić, ponieważ już niedługo na, zaczną się prawdziwe walki, tam gdzie jest Królestwo e, dziewięćset sześćdziesiąt i jeden V i tam osiem Imperium i tam rzeczywiście też będzie się działo, więc będziemy mieli znowu co się emocjonować w wielkim świecie Imperium. Ej, a z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Wielkie dzięki. Trzymajcie się i do następnego razu. Do usłyszenia. Cześć.